Trwa budowa nowej drogi między Rajkowem a Będargowem. Już w sierpniu ułożone zostaną pierwsze warstwy asfaltu, a wraz z nimi zmieni się organizacja ruchu. Gotowe są już nasypy, a na rondzie w Rajkowie pojawiła się nawet trawa. W Będargowie, mimo późniejszego startu, również widać już zarys ronda. Końcówka sierpnia przyniesie asfaltowanie obu skrzyżowań. Ruch wahadłowy pozostanie, ale kierowcy zostaną przekierowani na nową nawierzchnię. Równolegle trwa montaż oświetlenia. Jak informuje inwestor, wszystko idzie zgodnie z planem. Nowa trasa będzie miała ponad 2 km długości, z czego pół kilometra to odcinek prowadzący do przyszłego węzła zachodniej obwodnicy Szczecina. Wzdłuż drogi powstaje również ścieżka rowerowa. To jedna z kluczowych inwestycji w gminie. Za 18 milionów złotych realizowana przez konsorcjum firm z Poznania i Stargardu. Zakończenie prac w przyszłym roku.